Siemanko widzowie, jak mówiłam, że będzie daily, to jest daily. <clears throat> I robimy kosmetyczkę sobie do szkoły. No, robimy kosmetyczkę do szkoły, czyli co tutaj będzie się znajdowało w mojej kosmetyczce. I już Wam wszystko pokażę. Jakby ona jest bardzo pojemna. Od razu mówię. Czekajcie, muszę to otworzyć. To czasami jest takie utwarte. Dobra. Mamy taką, wiecie, nie za dużą. Sobie zamkniemy. Ale już za to na dole mamy już większą. Jak widzicie. Mamy dużą. Dobra, to robimy. I nazwię tą pierwszą, tą u góry, to będzie pierwsze piętro. Okay, czyli pierwsze piętro zaczynamy. I przede wszystkim, pomyślałam już o tym, plastry. Jakbym się gdzieś na przykład wywaliła. Na przykład na W F-ie pójdę po piłkę i bum. Mamy taki rodzaj, takie chude i taki gruby, więc <clears throat> grubych mamy siedem grubych, ale mam sto takich grubych, ale nie przy sobie, bo mam je tam. I wkładamy ino tyle, ile tu jest. Tutaj mamy chyba ino pięć tych. No. Pomyślałam, żeby sobie to zawinąć w gumeczkę. Żeby było to trochę lepiej. Nie, pękła mi gumka. Ale ja tu mam tyle gumek. Dobra. Zawinęłam z plasterki. I wkładamy na pierwsze piętro tu. Potem oczywiście będą gumki. Na przykład chcę zrobić sobie kucyka. Zapomniałam gumki. To będę miała dwie gumki przy sobie. Jezu, czemu to tak? No. Dwie gumki. Ym, czekajcie. Dobra. Jedna taka spinka do włosów. Ona też tu będzie tak u góry. Mgiełka malutka. Albo chyba to dam, dam na dół. Nie wiem. Na razie niech to tak zostanie. No, mała mgiełka. Jeszcze jedna spinka. I pierwsze piętro zakończone. I tak to będzie wyglądało ogółem. Okej.
I już tu na dole, na większy cios, myślałam, żeby dać sobie szczotkę do włosów. Ona w ogóle jest mega fajna. Wiem, że wygląda jak dla małej dziewczynki, ale bardzo fajna jest ogółem. Co ja tu jeszcze miałam? No, miałam spray taki. I... O Jezu, co ja jeszcze miałam? Nie wiem. No. O. Tu mam jeszcze te kinki, jakbym chciała do czegoś, wiecie, nakleić czy coś, ale to nie już tu. No, więc moja kosmetyczka się tak prezentuje. Tu jest pierwsza warstwa, a tu jest druga.